Witam Was serdecznie po długiej nieobecności. Tak wyszło ostatnie czasy, że nie miałem czasu nagrywać. A teraz chcę się z Wami podzielić nowym nabytkiem, który zakupiłem niedawno. Jest to akwarium z szafką i prawie całym wyposażeniem. O wyposażeniu, które jest w nim, opowiem w kolejnych odcinkach. Teraz Wam tylko pokażę jeszcze, że jak wygląda szafka w środku. Jest tu sump, w którym będą się znajdować różne urządzenia. Komin jest zewnętrzny już. Jak dobrze sam widzę, moje małe akwarium morskie się odbija w nim. A jak już jestem też tu, to zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Wszystko co dobrze żyje. Błazanki pływają. Gdzieś się krewetka schowała, ale ją chyba już widzę. Jest tutaj. I pomału się kręci. Wszystko się ładnie pompuje. Nie ma czego narzekać. A wracając do mojego nabytku. Jest to akwarium metr na czterdzieści pięć na pięćdziesiąt wysokie. Plan, jaki na nie mam, też Wam powiem w kolejnych odcinkach. Na razie jest ustawione. I kompletuję sprzęt pomału. Jeszcze resztę sprzętu, przepraszam Was, bo część już zakupiłem z akwarium. Tak pomału. W tyle słyszycie mojego syna, jak się bawi. Raczej chyba Wam nie przeszkadza. No i na tą chwilę muszę jeszcze doprowadzić do, czyst- do czystości jak nowe.
I będziemy pomału działać z projektem. A tu jeszcze są dodatkowe rzeczy, które były w akwa- z akwarium. Są tu falowniki Max Spectry dwa plus sterownik. A tu są pompy dozujące do nawozów, preparatów do akwarium morskiego, plus dolewka jeszcze była oryginalnie. A w końcu się cieszę, że znowu zaczynam nagrywać, bo brakowało mi tego z wami się podzielenia tym, co się dzieje u mnie w akwariach. I tak pozdrawiam serdecznie i zapraszam teraz na kolejne. Cześć, do zobaczenia.